Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. No i dzisiaj e, dokończymy podstawowego F N F-a. Ogólnie tutaj to coś. E, też w ogóle wam pokażę fajną rzecz, którą sobie zrobiłem. E, no więc nie wiem, wejdźmy w freeplaya przykładowo. E, no przykładowo, nie wiem, Dead Battle na Erekcie. I no sobie skinka zrobiłem jakby, no to wygląda źle, ale ja go dopiero zacząłem robić i też kilka rzeczy pozmieniałem, na przykład napisy, że jak jest sick, to jest dobrze na przykład. No nie wiem, wiem, wygląda to w miarę fajnie, ale będę to też poprawiał, bo ja to na pejcie robiłem i to tak zbytnio, to się trudno robi trochę, więc nie starałem się jakoś. Więc fajnie to wygląda. Dobra, przejdziemy tą piosenkę. W ogóle mm, będzie też odcinek z tych remixów właśnie, to jest przykładowy. Mogę tak w sumie, y, jakby ktoś chciał, bo to mogę pokazać na następnym odcinku tutorial, jak właśnie sobie takie coś wstawić. To mogę, to nie wiem, mogę gdzieś do pobrania, żeby było, to sobie pobierzecie. No i tu działa na wszystkim to, dosłownie na wszystkim, bo choćby też na... A weźmy to na przykład, na tym też będzie tutaj... No nie skończyłem jeszcze na ostatniej piosence Tankmana i też tam wyglądało, że po polsku było. No. Pasek trochę też jest zmieniony. I tutaj mamy kurteczkę, widzicie. I jeszcze ostatnie na pikselkach. To na, na pikselach to mi w ogóle najłatwiej. Najłatwiejsze było na pikselach. Bo też jakoś ładnie to nie wygląda na tych pikselach. No więc widzicie, no i ten. Y, ogólnie moda na jutro. No ale najpierw przejdźmy podstawową gierkę. No więc włazimy tutaj i weekend pierwszy hard. Y, no Pico ogólnie pokazuje fajne rzeczy do nas. Mm.
Te animacje są cicho jakoś. Aha, okej. Okay. E, tutaj jest historia. O nie, ona go chce skastrować. Wykastrować. Czy jakoś tak. O kurde, ale gleba. I to jeszcze, kurde, no. No, F N F nie dla dzieci. Może tak od dziesiątego, jedenastego roku życia. Choć też nie polecałbym. No ale w tych czasach to, w takim wieku to się już rozumie te rzeczy. No dobra. No i zaczynamy. Fajna muza, fajna muza. Didu, didu, du, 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 didu, didu. Fajna muza, fajna muza. Nie no, łatwiutkie, łatwiutkie. Ej, fajna muza i łatwe nawet. No, Pico te swoje typowe odgłosy jakieś dziwne. Kurde, nie no, co ja zrobiłam tutaj? E, ogólnie to jest Darnell i no... Ogólnie tata naszej dziewczyny chce nas za wszystko zabić, więc no trochę słabo.
W ogóle te szczoki sobie tak trochę odświeżyłem kolory. Ale chyba tak nie będę zawsze tak grał, bo no na pewno nie na modach, bo to będzie trzeba przenosić pewnie. Też czasami mi się nie chce moda pobierać samego, więc e, już mam moda na jutro. To jest zakonnica, bo jedna osoba w komentarzach prosiła o tego moda, więc no nagramy go. Może tak w sumie przyciszę. No dobra. Ja nie wiem, czy mnie teraz dopiero nie zaczęło słuchać. Co ja robię? Czekamy na następny pit stop update, bo to nie jest pełna wersja gry jeszcze, więc czekamy na następne weekendy i wiki zwykłe. W ogóle chyba to będę... Yy, nie wiem, to chyba na sobotę wstawię. To jest chyba na sobotę automatycznie zrobione. Ja to w piątek nagrywam. Ja mam takie coś, że zrobię film na następny dzień dopiero po prostu. Trochę trudno będzie za niedługo, bo za niedługo jadę na obóz. Jakiś tam obóz, nie chce mi się. No i S S. Łatwo, łatwo. Potrenuj, kolego. Nie wiem, ta podstawka to zawsze jest jakaś łatwa. Ale łatwa. Ale fajna muza. W ogóle słyszałem mita, że niby jak jest właśnie ta butelka, co wybuchła teraz, czy ten spray, to jak się wtedy akurat przegra, to, to przez to coś tam się... Jakieś inne jest jakby animacja zginięcia.
Tun, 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 tun. Tan, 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 taran, tan, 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 tan. O kurde. W ogóle napiszcie w komentarzach, gdzie jedziecie na wakacje. To postaram się poprzypinać serduszka. Kurde. No trochę daję w kość. Potrenował coś. Ale chyba właśnie kiedy będę jechał na ten obóz, to będę pojedyncze piosenki po prostu wstawiał z modów, jakby takie mody z pojedynczymi piosenkami. Bo no, mm, bym musiał bardzo dużo nagrać, a no to trochę wymagające jest. Tan, taran, tan, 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 tan. Tu, tu, du, dun, dun, du, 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 dun, dun, dun. Ta, da, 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 da. Ej, fajna muza, fajna muza. Dobra, łatwo, łatwo. Kurde, animacja. Nie, nie ma ammo, nie ma ammo. Już drugi raz w ogóle film, gdzie zabrakło komuś ammo. Bo ostatnio też był wczoraj konkretnie z Hankiem. Co to jest? Czek. Jezu, dobra, zginę, zginę, zginę. A. E, no ogólnie YouTube, nie ściągaj filmu, to, to jest dżem, to jest dżem. E, albo ketchup, ketchup, ketchup. Co to jest? To nie jest piosenka nawet. Ej, a ona, ona se siedzi na tych głośnikach, nawet nie, nie, nie pomoże swojemu koledze. Kiedyś my też byliśmy jej kolegą, ale... Jej kolegą, no tak, dobrze powiedziałem. Jezu, co to jest? Jak tu się nie da grać, bo to się rusza non stop tak, ale tak jakoś dziwnie. Koniec.
O kurde, walka. W ogóle to jest chyba pierwszy raz użyte takie coś, że walka jest po prostu, a nie piosenkowanie. Kurde, co to za kombo? Co to za kombo, kolego? Tutaj taka do rymu bardziej, do rytmu jakby. Nawalanka. Co to są za dźwięki w ogóle? Jezu, to jest mega skomplikowane. Uuu, Pico wygrał walkę Sigma. Ej, dobra, dobra, bo mi zdejmą film jeszcze. To, to jest krew YouTube, to jest, znaczy nie krew. To nie jest krew, to na pewno nie jest krew, chciałem powiedzieć. Ym, no to jest, to jest ketchup, to jest ketchup ogólnie. Bo oni, on miał pod bluzą tą tosty z dżem, z ten, z ketchupem, czy tam dżemem. I koledzy, najlepsi koledzy. Nie no. Target tam pisze. Przyjaciele znowu. No i fajnie. No i na tym chyba trzeba zakończyć nasz odcinek. O, jeszcze w ogóle to. dziewięćdziesiąt jeden procent, trzydzieści pięć misów. Ale to chyba przez tą ostatnią piosenkę. W ogóle czemu tutaj jest chłopak? No, ale dzikie spojrzenie oczywiście. Max Combo, Total Notes. No fajnie, fajnie. Ogólnie. No, dzięki za oglądanie. No i do następnego.